Uwaga! Materiały zawierają elementy nagości ukazywane wyłącznie w celach edukacyjnych. Treści dedykowane są osobom przygotowującym się do egzaminu praktycznego technika masażysty. Wszystkie osoby przedstawione na nagraniach są pełnoletnie i wyraziły zgodę na publikację ich wizerunku. Dzień dobry! Pomimo świątecznej atmosfery my nie zwalniamy tempa. Dzisiaj kolejny masaż tensegracyjny, tym razem podukład nadkłykcia bocznego kości ramiennej. Nasze hipotetyczne zadanie egzaminacyjne brzmi, cytuję: Przeprowadź ocenę palpacyjną stanu napięcia tkanek w obrębie całego układu mięśnia zębatego przedniego po stronie prawej, a następnie wykonaj masaż tensegracyjny zgodnie ze skierowaniem na zabieg masażu zamieszczonym w arkuszu. Zabieg wykonaj na pacjencie, który przyjął pozycję leżenia na lewym boku. Działajmy się do roboty. Pamiętajcie, że celem tego filmiku jest zdobycie jak największej ilości punktów na egzaminie państwowym. W związku z tym to, co pokazuję, może różnić się z typową pracą gabinetową. Po drugie, pamiętajcie, że autorzy mówią, że równie dobre są pozycje leżenia przodem czy leżenia tyłem, ale skoro komisja egzaminacyjna ma w swoich wytycznych pozycję bokiem, to my również wszystkie te masaże będziemy pokazywać w pozycji bocznej. Po trzecie, pamiętaj, że zasada tensegracji jest bardzo przydatna do diagnostyki pacjenta, więc zachęcam Cię, żebyś używał jej nie tylko do egzaminu państwowego, ale również w codziennej swojej pracy gabinetowej. Na teraz to chyba tyle. Przyjrzyjmy się skierowaniu. Skierowanie na zabieg masażu ponownie precyzuje nam, że celem tego zabiegu jest normalizacja napięcia mięśni podukładu nadkłykcia bocznego kości ramiennej. A więc naszą okolicą zabiegu będzie przedramię, ramię i obręcz barkowa po stronie prawej. I do samego masażu powinniśmy mieć odsłonięte właśnie te okolice. Natomiast pamiętajcie, że palpujemy cały układ. Jeśli chodzi o przygotowanie stanowiska, to standardowo płyn do dezynfekcji powierzchni, płyn do dezynfekcji dłoni, jakiś środek poślizgowy, ręczniki papierowe oraz podkład jednorazowy i dużo, dużo ręczników, nawet do 5. Dodatkowo pamiętajcie w standardzie egzaminacyjnym pozycja leżenia na boku, a więc dwa trapezy do ułożenia pacjenta i jakaś kształtka pod głowę naszego partnera, jeśli nie jesteśmy w stanie zgiąć trochę zagłówka. Pamiętaj, że w momencie, kiedy uznasz, że stanowisko jest gotowe, powinieneś pierwszy raz podczas egzaminu podnieść rękę, informując egzaminatora, że jesteś gotowy, aby poprosił Twojego pacjenta i żebyś mógł rozpocząć przygotowanie swojego partnera do diagnostyki i wykonania masażu.
Teraz możesz poprosić, aby Twój partner się rozebrał i położył na lewym boku. Prawa kończyna górna i prawa kończyna dolna powinny znaleźć się na klinie. I pamiętaj, że najprawdopodobniej egzaminator będzie miał informację, że przygotowanie pacjenta do zabiegu oceniane jest dopiero przed przebiegiem drugim, a po przebiegu pierwszym, a więc po diagnostyce, a przed masażem. A więc tak naprawdę według mnie masz dwa sposoby przygotowania swojego partnera. Albo od razu okrywasz go ręcznikami, tak jak do masażu, podnosisz rękę, informując, że Twój partner jest gotowy. Następnie zaczynasz diagnostykę, odsłaniając sobie poszczególne elementy, które przed chwilą zakryłeś. Później po diagnostyce znowu je zakrywasz i zaczynasz masaż. Albo od razu przystępujesz do diagnostyki, a okrywasz pacjenta ręcznikami dopiero po wykonaniu tej diagnostyki. Tak jak zawsze powtarzam i będę przypominał, spalpować mamy cały układ mięśnia zębatego przedniego. Natomiast biorąc pod uwagę egzaminy z masażu tensegracyjnego, które już się odbyły i analizując karty oceny, które miał egzaminator, można łatwo wyciągnąć wniosek, że przede wszystkim punktowana będzie palpacja w okolicy krętarza większego kości udowej, kąta górnego łopatki, wyrostka kruczego łopatki, guzka większego kości ramiennej oraz nadkłykcia bocznego kości ramiennej. Zaczynamy palpację od okolicy krętarza większego kości udowej i mięśnia pośladkowego średniego i gruszkowatego. Następnie powięź THL i mięsień czworoboczny lędźwi. Teraz przechodzimy do okolicy łopatki, a więc mięsień zębaty przedni i okolice obły mniejszy, nadgrzebieniowy, podgrzebieniowy, równoległoboczny, dźwigacz łopatki i spróbujemy przejść do piersiowego mniejszego, ale zaraz pokażę go z drugiej strony. Grupa tylna i boczna przedramienia oraz nadkłykieć boczny kości ramiennej. Później mięsień dwugłowy ramienia. Następnie zbliżamy się do mięśnia naramiennego oraz wyrostka kruczego łopatki, a więc mięśnia kruczo-ramiennego i wcześniej wspomnianego piersiowego mniejszego. Przed przystąpieniem do masażu upewnij się, że wszystkie niemasowane części ciała Twojego partnera są przykryte, a więc obie kończyny dolne, grzbiet po lewej stronie i okolice lędźwiowego po stronie prawej. Tak naprawdę odsłoniętą powinieneś mieć całą kończynę górną i górną część grzbietu po stronie prawej.
Gdybyśmy chcieli zbadać jeszcze bolesność palpacyjną po masażu, wystarczy, jak zrobimy to w okolicy nadkłykcia bocznego kości ramiennej. W ramach masażu tensegracyjnego będziemy korzystać z głaskania, rolowania, przemieszczania, rozcierania, ugniatania. Schemat opracowywania podukładu nadkłykcia bocznego kości ramiennej będzie następujący. Na początku mięsień nadgrzebieniowy, później naramienny, następnie przegroda międzymięśniowa boczna ramienia, a na końcu mięśnie grupy tylnej i bocznej przedramienia.
Jeśli upewniłeś się, że nic nie pozostało na stole ani stoliczku zabiegowym, ostatni raz możesz podnieść rękę, informując egzaminatora, że zakończyłeś wykonywanie zadania praktycznego i chcesz wrócić do stoliczka, dokończyć wypełniać kartę i zadania pod kartą. Mam nadzieję, że te kilka filmików rozwiało wszelkie wątpliwości odnośnie masażu tensegracyjnego i bez problemu poradzisz sobie z nim, gdyby zjawił się na egzaminie państwowym. Tymczasem ja jak zwykle dziękuję Ci za dzisiaj i do zobaczenia w kolejnym materiale.